Dzień dobry, witam panie dziekanie, Wysoka Rado, panie i panowie. Uprzejmie dziękuję za zaproszenie na duże święto dwudziestolecia Wydziału. Bardzo przepraszam, że nie mogę osobiście być obecny, ale obowiązki w Brukseli, a jest to tydzień, kiedy mamy minisesję Parlamentu Europejskiego, zatrzymują mnie w Brukseli. Chciałbym prosić, żeby państwo zgodzili się tą drogą przyjąć od Szkoły Głównej Handlowej, od Katedry Transportu, no i ode mnie osobiście. Przede wszystkim gratulacje. 20 lat, bardzo duże osiągnięcia, duży dorobek, wybitne nazwiska. Chylę czoła przed tymi, którzy tworzyli i już odeszli, przed tymi, którzy są na tej sali. Jesteście Państwo bardzo znaczącym punktem na mapie naukowej ekonomii, teorii usług, a nade wszystko transportu Rzeczpospolitej Polskiej. Jesteście znani szerzej za granicą. Wiele dzieł, które tutaj powstały, opracowań, mają swój duży ciężar gatunkowy. Szczególnie mi jest sympatycznie zwracać się, mając na uwadze bardzo wielu pań i panów, profesorów, jako osobistych kolegów, współpracowników, partnerów, tych, których znajomość obrastała latami, tych, od których mogłem korzystać, uczyć się, tych, z którymi mogliśmy razem współtworzyć dzieła, również tych, z którymi razem tworzymy już tradycyjną konferencję międzynarodową, kiedyś Translog, teraz Eurotrans. Panie dziekanie, panie i panowie, wyrażając wysokie uznanie, wyrażając szacunek, niech mi będzie złożyć wolno najlepsze życzenia. Życzę kolejnych dziesiątek lat w sukcesie, kolejnych dziesiątek lat z tak wieloma studentami. Życzę, żebyście Państwo dalej pamiętali o Szkole Głównej Handlowej. Liczę na to, że będziemy współpracować nadal. Chciałbym także skierować swoje słowa do studentów kierunku. Wybraliście, panie i panowie studenci, bardzo dobry kierunek studiów. Jesteście pod opieką bardzo dobrych naukowców. Jesteście w wielkim uniwersytecie o dużych tradycjach.
Jeszcze raz najlepsze życzenia, wyrazy uszanowania i proszę jeszcze raz o zrozumienie, że zatrzymały mnie sprawy w Brukseli, gdzie będziemy omawiać również dokument ważny, bo on dotyczy przyszłości zrównoważonego rozwoju transportu w Europie. Dziękuję za uwagę.